Bo są czasami osoby, które e, chcą spać na twardym jak deska. Mówią, mi się najlepiej śpi na podłodze. No to to będzie idealne rozwiązanie.
Są tacy klienci, którzy kochają twarde podparcie, e, którzy kochają twarde materace i to jest idealne dla nich rozwiązanie w przypadku materaca właśnie Pure.
Ale powiedzmy sobie, nie jest to twardy jak podłoga. Ten materac też będzie dopasowywał się do kształtów ciała leżącej osoby.
Też absolutnie tak, tym bardziej, że to jest materac piankowy i pianki zawsze też pracują pod nami, w szczególności, że górna warstwa to jest pianka wisko, pianka termoelastyczna, która dopasowuje się do nas pod wpływem nacisku i temperatury,
To może ja pokażę, jak to wygląda, jeżeli chodzi o ugięcie. W momencie, kiedy siadamy na tym materacu, to on praktycznie tylko kilka centymetrów ugina się pod naszym ciałem i czujemy tą twardość pod spodem. Wierzchnia warstwa elastyczna, lekko się uginająca, a pod spodem jakbyśmy mieli coś twardego. A zobaczmy, jak będzie to wyglądało w momencie, kiedy sobie leżę. No to tutaj już ta twardość jest rzeczywiście wyczuwalna. W materacu chodzi o to, żeby po pierwsze dopasował się do naszego ciała, ale zapewniał też preferencje, jeżeli chodzi o użytkowanie. I Wam powiem, że ten materac, mimo że jest twardy, to ja czuję, że on się ładnie dopasowuje. Ta wierzchnia warstwa jest wystarczająca na tyle, żeby ten materac otulił nasze ciało i dopasował się do ułożenia.
żeby kręgosłup był w równej pozycji. Trzy warstwy. Górna warstwa pianka termoelastyczna, wisko, która do nas się dopasowuje pod wpływem nacisku i temperatury. Poniżej dwie warstwy wspierające, podpierające pianki wysokoelastycznej. To wszystko ubrane w fantastyczny, chłodzący pokrowiec z Cooler Fabric, czyli tkaniny chłodzącej,
I cała wysokość to,
dwadzieścia dwa centymetry. Materac oczywiście nadaje się również na stelaże ruchome.
jeżeli interesuje Was więcej takich informacji, chcielibyście dowiedzieć się o innych produktach, to oczywiście obserwujcie nasz profil, wejdźcie na kanał, zobaczcie, ile tych filmów już udało nam się nakręcić. Kolejne są w drodze, także zapraszamy do obserwowania, do polubienia materiału, jeżeli uznaliście go za wartościowy. No i oczywiście przekazujcie linki innym osobom, które poszukują wartościowych materaców.